Cześć, z tej strony Agnieszka z Pastel Garden. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o najsilniejszej, najdłużej kwitnącej i najodporniejszej hortensji, którą jest Limelight. Jak ją pielęgnować i czego może nie wybaczyć? O tym dowiecie się już za chwilkę, a tymczasem przygotuj sobie coś dobrego do picia i zapraszam do oglądania. Druga połowa lata to zdecydowanie czas hortensji. To właśnie one królują teraz w naszych ogrodach. Odmian jest bardzo wiele, a Limelight uważam za hortensję numer jeden. Dlaczego? Bo jest praktycznie bezobsługowa, niezawodnie i bardzo długo kwitnie, a ponadto jest bardzo odporna na mróz. Co lubi, a czego nie lubi hortensja? Jak i kiedy ją rozmnażać? I czego nam nie wybaczy, a przynajmniej nie tak od razu? O tym wszystkim opowiem w dzisiejszym odcinku. Jednak zanim przejdę do szczegółów, zachęcam Was do subskrypcji, bo na tym kanale znajdziecie mnóstwo ogrodowych inspiracji, ciekawostek na temat roślin oraz trików ogrodowych, które z pewnością Wam się przydadzą. A jeśli wciśniecie dzwoneczek, YouTube powiadomi Was za każdym razem, kiedy pojawi się tu mój nowy film. Choć hortensje pochodzą z Azji, to obecnie można spotkać je niemal wszędzie. Co ciekawe, ma ona bardzo różną symbolikę. W Azji oznacza miłość i oddanie, natomiast w dziewiętnastowiecznej Anglii miała ona symbolizować oziębłość. Tak, tak. W tamtych czasach Anglicy wysyłali hortensje damom, które odrzuciły ich zaloty. Co więcej, wierzono, że jeśli młoda dziewczyna hoduje w swoim ogrodzie hortensje, to z pewnością zostanie starą panną. Bowiem choć hortensja ma mnóstwo pięknych kwiatów, to wydaje bardzo niewiele nasion. Jeśli chodzi o moją ulubioną odmianę Limelight, to nie ma ona tak długiej historii, bowiem została wyselekcjonowana znacznie później, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku przez holenderskiego hodowcę Petera Zweidenburga. Nasze egzemplarze kupiliśmy kilka lat temu i była to miłość od pierwszego wejrzenia. Odmiana ta jest jedną z najdłużej kwitnących, bowiem kwiaty pojawiają się już w lipcu i kwitną aż do przymrozków, a kiedy spadnie śnieg, tworzą piękny śnieżny krajobraz. Dorasta ona nawet do trzech metrów wysokości.
Kwitnie niezawodnie co roku na tegorocznych pędach, zawiązując przepiękne stożkowe kwiatostany, które dorastają nawet do czterdziestu centymetrów. Początkowo są one limonkowe, pod koniec sierpnia zmieniają barwę na białą, a jesienią dostają różowych rumieńców, by tak przywitać zimę. Jedną z większych zalet hortensji Limelight jest fakt, że jest ona dużo silniejsza od wielu pozostałych odmian, a co za tym idzie, jest prawie bezobsługowa i utrzymanie jej jest dużo tańsze. I już podaję Wam konkretne przykłady. Dzięki silnym i sztywnym pędom nie musimy dokupywać specjalnych podpór i montować ich wczesną wiosną. Poza tym Limelight jest bardzo odporna na mróz, czyli nie wymaga dodatkowych okryć na zimę, co jest niesamowitym udogodnieniem zarówno finansowym, jak i czasowym. I w tej kwestii nie musicie się o nią martwić ani zimą, ani podczas wiosennych przymrozków. Są jednak pewne rzeczy, które hortensja lubi bardziej i nie lubi w ogóle, a także takie, których po prostu Wam nie wybaczy, a przynajmniej nie tak od razu. Jesteście ciekawi? To już Wam opowiadam. Zacznijmy od stanowiska. Wybierając stanowisko dla hortensji Limelight, warto zapewnić jej miejsce słoneczne lub ewentualnie półcieniste. Limelight nie lubi całkowitego cienia, gdzie kwitnie znacznie słabiej, a kwiaty są mniejsze i wręcz ażurowe. A jakie wybrać dla niej podłoże? Limelight lubi podłoże lekko kwaśne i żyzne. Nie lubi natomiast piaszczystej ziemi, która szybko wysycha. Byłoby wspaniale, gdybyście mogli zafundować jej również korową ściółkę, która nie dość, że delikatnie zakwasi ziemię, to dodatkowo będzie świetną ochroną przed utratą wilgoci. I tym samym przechodzimy do najważniejszego punktu, którym jest nawadnianie. W czerwcu i w pierwszej połowie lipca bohaterka naszego odcinka potrzebuje dużo wody. Jest to dla niej ważniejsze niż nawożenie. Oczywiście nie mówię o przesadnej ilości wody, bo nie ma ona stać w kałużach. Jeśli zadbacie o to, by miała odpowiednią wilgotność, to odpłaci się Wam ogromną ilością pięknych kwiatów. Jeśli rośnie ona blisko wysokich krzewów bądź drzew, które wypijają wodę z jej terytorium i do tego będzie susza, a nie będzie regularnie podlewana, to bardzo szybko pokaże Wam swoje niezadowolenie i zaczną żółknąć jej liście. I nie dość, że kwiatów będzie znacznie mniej, to będą one znacznie mniejsze i wręcz ażurowe, bowiem susza to jedyna rzecz, której hortensja nie wybacza, a przynajmniej nie tak od razu.
Ważnym aspektem jest również nawożenie hortensji. W marcu zasielam ją obornikiem granulowanym i nawozem mineralnym dedykowanym dla hortensji, a drugi raz nawożę ją w czerwcu, jednak tym razem samym nawozem mineralnym. A poza tym przez cały sezon otrzymują ode mnie coś jeszcze. I tu podzielę się z Wami trikiem ogrodowym. Od kilku lat pod krzewy hortensji podsypuję fusy z kawy, które mieszam z podłożem. Hortensja uwielbia kawę. A skąd to wiem? Bo przetestowałam. Spróbujcie sami. Efekty widać gołym okiem. Kolejną interesującą rzeczą na temat hortensji Limelight jest fakt, że ma ona szerokie zastosowanie, ponieważ może być prowadzona jako niskie drzewo, jako szeroki krzew, a także jako kwitnący żywopłot i tylko od Was i od Waszego cięcia zależy, jak chcecie ją prowadzić. Na marginesie dodam, że cięcie wykonujemy wczesną wiosną. Jeżeli wiosną w ogóle nie będziecie jej przycinać, wówczas krzew będzie wyższy, kwiatów będzie dużo, ale będą one mniejsze. Jeżeli przytniecie ją niżej, czyli nad drugim oczkiem i zostawicie tylko pędy grubsze od ołówka, to kwiatów będzie ciut mniej, ale będą one bardzo duże i puchate.
Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last.
A jeżeli macie wystarczającą ilość miejsca, to zachęcam Was do rozmnażania hortensji. I wiecie co? To wcale nie jest trudne. Sami się przekonacie. A jak to zrobić? Już Wam tłumaczę. Najważniejszą rzeczą jest odpowiedni wybór gałązki, z której będziemy rozmnażać naszą hortensję. Musi ona spełniać trzy kryteria. Liście muszą być zdrowe i zielone, gałązka musi być grubsza od ołówka i dodatkowo musi być na wpół zdrewniała. A jeżeli nie wiecie, jak wygląda na wpół zdrewniała gałązka, to już Wam pokazuję. Tutaj widać bardzo wyraźnie, od którego momentu nasza gałąź jest na wpół zdrewniała. Górną część, tą zieloną wraz z kwiatem odcinamy i możemy sobie wstawić ją do wazonu. A teraz zajmiemy się dolną częścią. Zdrewniałą część podzieliłam na dwa kawałki, tak by każdy z nich miał po dwie pary oczek i jak się domyślacie, w tym przypadku oczka to punkty, z których wyrastają liście.
Dolne liście usuwamy i z tych punktów wyrosną nam korzonki, a górne obcinamy do połowy. Przycinamy je dlatego, by zmniejszyć powierzchnię parowania rośliny. A końce obu kawałków przycinam pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Kiedy mamy już przygotowane sadzonki, odstawiamy je na chwilę do wody, a w tym czasie zajmiemy się przygotowaniem mieszanki, w której posadzimy nasze sadzonki. Zatem potrzebujemy piasku, kwaśnego torfu oraz odrobinę perlitu. Jeśli chodzi o proporcje, to po prostu tyle, ile mamy piasku, tyle musi być torfu, a perlitu dosłownie garstka. Po wymieszaniu umieszczamy w naszej doniczce, podlewamy i wykonujemy dziurki, do których wsypiemy odrobinkę ukorzeniacza. Jako ciekawostkę mogę Wam powiedzieć, że alternatywą ukorzeniacza jest cynamon. I mam tu na myśli czysty cynamon, nie mieszankę przypraw z cynamonem. Dodatkowo nasze sadzonki możemy opruszyć bądź obtoczyć w ukorzeniaczu i wsadzamy je do wcześniej przygotowanych dziurek. Następnie delikatnie dociskamy, jeżeli jest taka potrzeba, możemy dosypać nieco mieszanki i podlewamy, bo zależy nam na tym, by korzenie były dokładnie oblepione ziemią. Podłoże musi być stale wilgotne, ale nie mokre i trzeba uważać, by liście nie dotykały podłoża. Naszą sadzonkę odstawiamy do cienia i co jakiś czas ją podlewamy, by ziemia w doniczce była stale wilgotna. Ja ustawiłam ją w plastikowym pojemniku, który przykryłam pokrywką ułożoną w poprzek. Dzięki temu nasza roślina ma dopływ powietrza, a warunki panujące w pojemniku przypominają warunki szklarniowe. Ten proces ukorzeniania trwa około dwóch miesięcy i jest znacznie skuteczniejszy niż moczenie patyczków w wodzie. Dzięki temu w kolejnym sezonie wasz ogród będzie bogatszy o kilka pięknych nowych krzewów, a ja mocno trzymam kciuki za wasze sadzonki. Mam nadzieję, że nadal tu jesteś. Jeżeli tak, daj mi proszę znać i zostaw zielone serduszko w komentarzu. A jakie są wasze ulubione hortensje? Czy próbowaliście je rozmnażać? Jestem bardzo ciekawa waszych odpowiedzi. A jakie jeszcze hortensje kwitną w naszym ogrodzie? To zostawiam dla Was na deser z muzycznym tłem. Zatem zostańcie ze mną do końca tego odcinka. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!
Gonna stay in this moment.
Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh, I have seen many places where the beauty never ends. Different cities, friendly faces, and perhaps I'm going back. But I don't have to be chasing every dream that I have. Oh, no. 'Cause the thing is, I've got more love here than I can bear. Ooh. Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold. No matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why, don't know why I'm always feeling homesick. Oh, all I know, all I know, all I know is this is where my heart is. Oh.
Of all the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you.